Tym nagraniem, tym filmem zaczynamy serię materiałów, serię zadań pod tytułem O ile więcej, o ile mniej. I popatrzmy tutaj na owoce. Najpierw popatrzmy sobie tutaj na ten rysunek. Mamy tutaj trzy gruszki. Raz, dwa i trzecia gruszka tutaj jest z tyłu. I cztery jabłka. Raz, dwa, trzy, cztery. O, widzimy, że jabłek jest więcej. No i teraz mogę zadać pytanie, o ile więcej jest jabłek niż gruszek? Jest o jedno jabłko więcej niż gruszek. Możemy tutaj ująć to również w taki sposób, że gruszek jest o jedną sztukę mniej niż jabłek. Popatrzmy teraz na maliny i na banany. Ile mamy łącznie malin? Tutaj mamy 4 maliny, tu jest też 4, czy tutaj też są 4 maliny, czyli malin mamy łącznie 8. Popatrzmy na banany natomiast. Mamy tutaj, tu są 3 banany i tutaj też 3 banany, czyli łącznie bananów jest 6. No i teraz pytanie, czego jest więcej? Więcej jest malin niż bananów. No ale teraz pytanie, o ile? No o 2 sztuki. Możemy to ująć także inaczej, że to bananów jest mniej o 2 sztuki niż malin. Popatrzmy tutaj na jeszcze inny przykład. Tym razem będziemy mieli jajka. Tutaj te jajka, które tu są przedstawione, to są jajka Ali, natomiast tutaj mamy przedstawione jajka Oli. No i teraz pytanie, kto ma tych jajek więcej? Popatrzmy, w takiej jednej wytłaczance jest 10 jajek, możemy to sobie policzyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. To samo tutaj. Tutaj jest 10 jajek i tutaj jest 10 jajek. No i teraz pytanie, kto ma tych jajek więcej? Więcej jajek ma Ola, ale teraz pytanie, o ile? Ponieważ Ala ma 10 jajek, a Ola ma 20 jajek, no to się okazuje, że Ola ma o 10 jajek więcej niż Ala. I tutaj możemy powiedzieć również, że Ala ma o 10 jajek mniej niż Ola. Mam nadzieję, że ten film troszkę nakreślił Ci ideę tego, o co chodzi w temacie o ile więcej, o ile mniej. W kolejnych odcinkach z tej playlisty rozwiążemy kilka przykładowych zadań, jakie możesz spotkać w szkole na lekcji matematyki odnośnie właśnie tego tematu. Zapraszam do kolejnych odcinków.